Dobra, pan operator, włącz nam on air.
On air.
On air nam włącz.
Nie dosięgnę.
No, <laughs> najmniejszy człowiek w tym biurze.
Dobrze, no na razie.
Dziękujemy. Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam gościa specjalnego pod postacią Agnieszki.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Witamy, witamy w Polsce, witamy w Warszawie i witamy w waszym znienawidzonym biuru.
Dzień dobry.
Taram. Tak więc dzisiaj e, <laughs> Agnieszka ma podwójny challenge, bo w ogóle e, oglądałam ostatnio e, tego typu film u e, Glam Pauli D J'ego i teraz dzisiaj w sumie oglądałam u D J'ego i u Karoliny.
Ja jeszcze właśnie nie widziałam, ja widziałam tylko na zagranicznym.
E, e, a widzisz. E, I ponieważ jak może troszeczkę słyszycie, Agnieszka ma delikatnie niedysponowane wło- włosy.
Głos.
<laughs> Włosy ma dysponowane, głos ma trochę.
Tak. Chociaż...
Nie no, masz piękne włosy, daj spokój. Będzie to dla niej podwójne, trudne, bo będziemy wymawiać dziwne słowa od tyłu. E, e, tak, całe osiemdziesiąt dziewięć centów zostało przeznaczone na odpowiednią aplikację, bo nie mogłam znaleźć tej, której używał Darek, ale nie jest źle, mamy i to jest najważniejsze.
Ekstra. Najważniejsze, że jest.
E, tak, e, także e, ponieważ jesteś moim gościem, to pozwolę ci najpierw mnie zmolestować, wylosuj dla mnie słowo, e, które <laughs> będę mówiła od tyłu.
Tylko się nie odgryź potem na mnie.
Ja mam takiego stresa, że ja po prostu nie wiem.
Hmm. Jabłecznik.
O Jezus Maria, sama to słowo wymyśliłam. Czekaj.
<laughs>
Ja sobie muszę je zwizualizować. E, nick, tak? <laughs> E, czekaj, kincz... O, kincz... U. <laughs> Ja pierdzielę. Kincz, kincz, jabłecznik. Czyli kinczebaj? <laughs> Poczekaj, próbujemy. Dobra, poczekaj. Kinczebaj. <laughs> Ej, ale to brzmi jak jakiś japoński w ogóle.
Jabłecznik!
No dobra, Aga, jedziemy dla ciebie.
Matko. Tylko nie tą Konstantynopolitańczykiewicza, coś tam.
Nie, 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 tego nie wzięłam. Ty masz y, i łatwe i trudne, masz kurteczka.
Kurteczka.
Tak, kurteczka, jak taka mała kurtka.
Kurteczka. Kurteczka. Akczet. Truk.
Jak jesteś gotowa, to wciśnij rekord i mów do telefonu.
Co ja powiedziałam? Kurteczka. Akczetruk. Atczetruk.
<laughs> Prawie! Podzieliłaś na sylaby. Spoko, losuj dalej. Jezu, tylko nie indoktrynację, błagam.
Ej, to jest łatwe. Korektor.
O, bo wrzuciłam kilka takich łatwych, żeby nam się, żebyśmy się nie zmęczyły. Czekaj, korektor. Jezu, ja mam takie problemy z wizualizowaniem sobie tych słów. Korektor. Rot. <laughs> Jezu, Rot in peace.
Rot in peace.
Ej, jak Eminem normalnie.
Rot in pieces.
E, tak, Rot in Peace jest jak Eminem. Czekaj jeszcze raz. Korektor.
Tor, Jezu. Rot, rot, ker, rot, ker, ok. Rot, ker, ok, dobra, czekajcie. Rot, ker, ok.
Uuu.
<laughs> Ale bardzo blisko, prawie idealnie bym powiedziała nawet. No dobrze, zajebiście.
Brawo.
Jedziemy dalej w takim razie. Mieszam, mieszam, mieszam. One są zgięte, żeby nie było ten. Kolczuga.
No chyba żartujesz.
<laughs>
Kolczu.
No dawaj.
Dobra, wyobraźmy go sobie. Kolczuga. Aguczlog.
Ty, no patrz.
Aguczlog.
O, proszę! Brawka dla tej pani. Losuj.
Zamieszam też, żeby nie było.
Tak, zrobimy po pięć. To teraz jest trzecie.
O, nożyczki.
Nożyczki. O Jesus, poczekaj. Nożyczki. Ik. Życz to będzie...
We wish you a Merry Christmas.
Ik czyż on. Ik czyżon, dobra. Ik czyżon. Uuu!
Dwa z rzędu. Szacun.
Nie no.
Chamscy chciałam. Chciałam losować za siebie.
Rubik. Chciałaś dla siebie wylosować? No weź.
Bo jak tobie takie łatwe, to też chciałam łatwe, no.
Przepraszam, ale znowu. Korniszon.
Chyba sobie żartuję.
Nie. No przepraszam, no.
Korniszon. Korniszon. Noshinrok. Noshinrok. Noshinrok.
Brawo! Udało się!
Te pierwsze to chyba tak były po prostu, wiesz, na, na, na przetrzymanie.
No tak. Musimy się...
Przepraszam cię.
Indoktrynację.
Indoktryna.
Nie ma bata, żebym ja to powiedziała po prostu.
Dasz radę. Dasz radę, skup się.
Jezus Maria, poczekaj. Ja cię... In dog. Nie, to jest za dużo sylab.
Ja nie przeszkadzam, dasz radę.
To jest za dużo sylab po prostu.
Pożyczyć ci poży po, po, płaszczyznę piszącą.
Spoko, muszę to jakoś ogarnąć. In dog. Czyli to będzie... Czekaj. In dog to będzie... E... <laughs> Nie mogę, nie powiem tego.
Dasz radę.
In dog. Ko... Kodni. Będzie końcówka kodni.
Kodni, dobra, pamiętam, kodni.
Tak. Kodni. Trynacja. Czekaj.
Czekaj, bo mnie poduszka atakuje.
Cia. Ajc. A czy ty pamiętasz już koniec mojego? A czekaj.
Kod, kod, co to jest kodni? Nie, ko...
Indok, czyli kod, kodni, a tu jest, czekaj, Ajcan, Irt, Ajcan, Ajcan, Irt.
Ni, kodni, tak, dobra, pamiętam.
To
Kondi!
Ajcan, Irt, Kondi.
Czekaj.
Jedziesz.
Jak teraz albo nigdy po prostu Ajcan... Y, czekaj, <laughs> już zgubiłam się.
Ale sam...
Ajcan... Y, Ajcan indoktry, czyli Ajcan irt...
Kondi.
Dobra, Ajcan irt kondi. Ajcan... <laughs> Jeszcze raz, bo mi się nie... Jeszcze raz. Ajcan irt kondi. To będzie, teraz będzie najlepsze, czekajcie. O Jezu, tak blisko nic powiedziałaś.
Dla mnie zaliczone perfetto.
Ale ty jak też podzieliłam na sylaby.
A co?
Ja cię. Dobra, to teraz losujemy po ostatnim słowie.
I Konstantynopolitańczykiewicza Leszka będzie za karę.
Nie, to czekaj, teraz to było... Czekaj, czekaj, nie, to teraz to jest przedostatnie dla ciebie. To jest twoje słowo, które sama powiedziałaś, czyli obrazek.
Obrazek.
Masz łatwe.
Obrazek. Kezarbo. Kezarbo. Kezarbo.
Brawo! Losuj ostatnie dla mnie.
Postaram się nie dać ci drugiej indoktrynacji.
No, nie, tam już drugiej indoktrynacji nie ma, ale...
Przepraszam.
Znowu! <laughs> Co tym razem?
Maratończyk.
Jezu! Sama wymyślałam to słowo, kręciłam na siebie bata.
Przepraszam.
Widzisz, to nie jest tylko tak, że ja ci coś... Dobra, maratończyk, czyli będzie kycz. Zaczynamy od kycz.
Tak.
Maratończyk. Kycz. Niot. E, nie pomagaj mi. <laughs>
Przepraszam.
Kyczniot. Mara. Aram. Kyczniotaran, dobra.
No i będziesz miała sto procent.
Kyczniotaran. <laughs> Maratończyk?
<laughs> Z takim czeskim akcentem.
Z takim czeskim w ogóle ja nie wiem z jakim. Dobra, jedziemy ostatnie słowo dla Agi.
Już się boję, to będzie taka petarda na bank.
Grażyna. <laughs> To był pomysł Basi. <laughs> Dajesz z Grażyną.
Grażyna. Grażyna. Anyż... Anyżarg. Anyżang. Ból.
Nie, czekaj. <laughs> Gnarzyna ci wyszła. Ale close enough, że tak powiem.
Gnażyna. Od dzisiaj nowe imię.
Tak, tak więc jak nie wiecie, jak nazwać swoją córkę, proponujemy Gnarzyna.
Gnażyna.
Super! Zgadłyśmy, znaczy spróbowałyśmy odtworzyć od tyłu po pięć słów.
Przepraszam.
A, spoko, tobie wolno. <laughs> E, dajcie znać, czy wam się podobało. Oczywiście dajcie nam kciuki w górę, bo to było mega hardcore, szczególnie dla Agnieszki, która po prostu, wiecie, no niedyspozycja głosowa jest dodatkowym utrudnieniem, umówmy się.
Nie mam głosu. Ale szacun za indoktrynację, moja droga.
<laughs> Ale trochę mi pomogłaś i trochę mi to zajęło, także wiecie, tak.
Ja bym i tak nie dała rady.
<laughs> Na dole będziecie mieć linka do Agnieszki, koniecznie ją odwiedźcie. Dodatkowo z tego, co mi się wydaje, to Aga też kręci vlogaska dzisiaj, więc tam też jakieś małe fragmenciki odnośnie tego, jak się przygotowywałyśmy do tego fantastycznego filmu będą.
T.
Tak więc tak, <laughs> troszeczkę.
Torturowała mnie.
<laughs> Tak więc zapraszamy serdecznie. Dzisiaj już dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!